No cześć. Witam Was w pierwszym filmie i w pierwszej serii z Minecrafta. To, tak, to jest mój pierwszy film na tym kanale. Mój kanał Country Tobix. Zbanowano mój profil. Właśnie tak. Więc teraz jest Tobix dwa. No i, no i cieszcie się, że jestem. Jeszcze nie zniknąłem. Dobra. Więc lecimy z filmem. Jeszcze przed filmem zostawcie łapkę w górę, no i suba, a my lecimy. Okej. Więc dziś jesteśmy. Tu jest ym, dom mojego kolegi. Yy, tak. Yy, jak coś, to on to zrobił. Nie na moim telefonie, tylko na swoim tablecie. Yy, dobra. O. Tak wygląda z zewnątrz. Tak wygląda dach. No nie powiecie, że brzydki. Okej, teraz idziemy do mojego igla. Okej. Okay. No, tu jest iglo. Wow, iglo. Mamy tutaj ogólnie ognisko, łóżko. Mogę się przespać. Czekajcie, bo ktoś... Czekajcie. Zapauzuj to! Okej, widzowie, przespałem się. I idziemy dalej. Tak się prezentuje z zewnątrz ten dom. I tak się prezentuje moje iglo. I czy widzicie tutaj coś podejrzanego? No chyba nie. Ale jak wezmę survival, jak wezmę pokojowy, jak wezmę przetrwanie, to wszystko się zmieni. Patrzcie. Jest tutaj tajne przejście. Jeszcze niedopracowane, ale tu są itemki. Tu jest moje stanowisko. I tu powinien być stojak na zbroję, który się zniszczył. Nie wiem dlaczego. No i właśnie to jest moje iglo.
Okej, tylko, tylko muszę zrobić ten stojak na zbroję. Yy... Jaki ja debil. Okej. Tutaj będzie ten stojak. Ja pierdolę, ślepy jestem. Ku- Ja nie chcę sześćdziesiąt cztery. Tylko jeden mi potrzeba. No. Okej. Mhm. Okej. Okay. Miecz bierzemy. Oto hełmik. Nyk. Kur. Spodnie i buty. Dobra. Teraz to wszystko nakładamy na zbroję. No. Jest ten stojak na zbroję. Jeszcze miksturę na zatrucie musimy mieć. Mis... Muszę ich kilka wziąć. Jeszcze mikstura. Mikstura leczenia. Dobra, widzowie, widzimy się, jak wezmę te mikstury. Okej, widzowie, już wzięliśmy te mikstury. W sensie ja wziąłem. I okej. Muszę sobie, muszę sobie naprawić to stanowisko. Jakiś random. Jakiś randomowy blok. Blok trzeba. Jakiś sześćdziesiąt cztery drewna. Spokojnie. Zaraz to zniszczę. Kurde. Eee, kuku, kaka. Okej. Iść. No. Czekaj. Dobra.
Okej. Okej. No. Zamknięte stanowisko mamy. Ym... Czekaj, zrobię mu prezent. Mojemu koledze zrobię mu tajną skrytkę. Będzie mieć pod łóżkiem ją. Eee, Gugu Gaga. Dobra. Yś. Gdzie to? Ja pierdziule. Jestem ślepy. Jestem ślepy. No. No, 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 no. O, jeszcze, jeszcze ten kot będzie się darł. Kurde. Postaw ten kamień. Pie- o. Ja pierdzielę. Kurde. Dobra, nikt tego nie zauważy. Ty, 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 ty. Tak. Dobra. Y, teraz musimy mu... Po co ja wyrzucałem ten stół? A mam nadzieję, że się ucieszy chociaż. A nie będzie dar mordę. Że co ty zrobiłeś, kurde? Yy, a tak? O. A tak. Okej, a tak. Du, du, du. Co?
Ej. Wid- Co? Yy. Dobra, nałożę. Zmień pozycję. Ja nie chcę zmieniać pozycji. Ja chcę nałożyć. Ja pierdzielę. Ajajaj. Kurde. Dodamy go to po prostu do shulkera. Ja pierdzie. Tutaj to schowam. Okej. Au! Utknęła mi noga. Dobra. Mm. Czerwony shulker. Czerwony. Czerwone, czerwone. Robię so... Właśnie, gdzie wyjście? Tu. Czerwony. Red flag. Dobra. Lecimy dalej. W ogóle ten odcinek będzie już dziesięć minut trwa. I czterdzieści dwie sekundy. I nie no, nawet więcej. Dobra. Mielone, mielone, robię sobie mielone, bawię się łańcuch na mnie. Co to jest, co do cholery. Okej, let's go. Nyk, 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 nyk. Nyk, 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 nyk. Nyk. Nyk, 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 nyk. Nyk. Dobra. Łuk. Strzały. Strzały trujące. Stak. Okej, wkładamy mu to. Mam nadzieję, że się ucieszy chociaż. Iś. Okej, więc y, teraz mikstury. Jeden, e, Gugu, dwa, trzy i cztery. I teraz Jeden, dwa, jeden, dwa, trzy i cztery. Dobra. No masz te mikstury i się ciesz, że w ogóle ci dałem. Nie drżyj mordy. Dobra. Drabinki potrzebuję. Okej, teraz łóżko trzeba dać. Łóżko, łóżko, łóżko. Ja nie wiem, czy to w ogóle zadziała. Ja pier... A no, no, no. Może wiem, on zniszczy blok. Pod tym, no i dopiero. Ja już wiem. E, o, nie. Z tego jest podłoga. Okej. Ma wyznaczone miejsce. Nie ma za co. Nie drzyj na mnie mordy, proszę. Okej. Yy, o fuck. Noc. Ale... Mm. Be. Aha. Ok. Okej. Okej, widzowie. To chyba już będzie koniec tego filmu. Dobra. Kończymy. Kończymy film. Dobra. Tylko naprawię jedną rzecz. Jest. O. O.
Okej, widzowie, ja idę spać, więc nara.